Dzień Pański, dzień, którego nie chcesz, żeby nadszedł. Dzisiaj chciałam Wam przeczytać fragment z Księgi Amosa. I to jest Księga Amosa, rozdział 5, werset od 18 do 20. Najpierw przeczytam, później powiem, o co mi chodzi. Dzień Boży, dzień Jahwe. Biada oczekującym dnia Pańskiego. Cóż wam po dniu Pańskim? On jest ciemnością, a nie światłem. Jakby uciekał człowiek przed lwem, a trafił na niedźwiedzia. Jakby skrył się w domu i oparł się ręką o ścianę, a ukąsił go wąż. Czyż dzień Pański nie jest ciemnością, ani światłem jasności? I tu chciałam zaznaczyć, że ja oglądam ogólnie dużo amerykańskich chrześcijan, ewangelistów, może też trochę polskich i zauważyłam, że dużo osób modli się, aby Dzień Pański nadszedł. I uważam, że to jest błąd, ponieważ jasno jest napisane: biada oczekującym Dnia Pańskiego. A więc osoby, które modlą się o Dzień Pański, powinny się zastanowić jeszcze raz, ponieważ to jest wręcz niebezpieczne. Ponieważ Dzień Pański jest napisane, nie będzie światłością, ale ciemnością. Wiele osób oczekuje go z nadzieją, że myślą o nim jako o nagrodzie. I oczywiście po ci wybrani, którzy przykładnie żyli, otrzymają nagrodę, ale dopiero po sądzie Bożym. A Dzień Pański będzie się dział tutaj na ziemi, a nie w niebie, na sądzie. Także zamiast wyczekiwać tego dnia i modlić się o niego, żeby Jezus i Jego dzień szybko przyszedł, powinniśmy się go bać, jeśli nasze serca nie są blisko Boga. Także też chciałam głównie powiedzieć o tym, żebyśmy skupili się na teraźniejszości. W Piśmie Świętym jest też napisane: don't dwell on the past. Nie rozmyślaj o przeszłości, nie medytuj nad swoją przeszłością. Wiadomo, jeżeli osoby mają depresję albo czasami też nawet zdrowe osoby często rozmyślają o przeszłości, ale powinniśmy się skupić na teraźniejszości, jak teraz się zachowujemy, co teraz o na przykład naszych sąsiadach myślimy, o naszych bliźnich, czy ich kochamy, czy żywimy jakieś urazy wobec nich. Co powinniśmy zrobić na przykład dla kogoś bliskiego albo nawet dla naszego wroga, bo jest napisane, że powinniśmy pomagać też naszym wrogom. I przestańmy modlić się o to, żeby to wszystko się skończyło, żeby Dzień Pański nadszedł, bo on będzie pełen ciemności i cierpienia. Módlmy się raczej o dobre rzeczy, które mogłyby się wydarzyć na przykład teraz, tu i teraz, które my sami moglibyśmy wykonać dla innych. Dlatego zamiast czekać na ten dzień, zacznijmy żyć tak, jakby ten dzień miał nadejść jutro. Albo nie czekajmy na ten